48.
To ten biały tam?
Białe. Podszedł Michel do mnie z tym białym proszkiem. No mówię, jestem w domu. <laughs> Bardzo lubię kokos.
Smaczny.
Mhm. Jezus Maria. A czy to jest na pewno kokos? Czy to jest ten kokos, o którym ty myślisz? Ja zgupiałem teraz.
Przez moja wina?
Nie, przez siebie.
Ja nic nie powiedziałem. Ja tylko spróbowałem.
Boże, to jak migdał, nie kokos, tylko migdał. No i później się zakręciłem jak byk na lodzie.
Jeżeli chcesz, mamy dokładka 60 kilo tam na zaplecze.
Ja pierdzielę. Nie no, migdał to jest.
Powiedział, że migdał.
Za białe. Za białe na migdała.
Co?
Za białe na migdała.
100%? Nie zmieni zdanie?
Nie. Kokos.
Kokos. Kokos.
No. No kurde, jak można kokos pomylić z migdałem? Znaczy można, no to widać, że można.
Ksawery, no to wybieraj, co chcesz?
19.
Numer! Ile?
19.
Dlaczego 19?
Bo wydaje mi się, że stąd wiem, co to jest.
Pokaż. Gdzie on jest 19? Bo ja nie wiem, gdzie on jest.
Przed 20.
To może nie musisz spróbować nawet.
Wygląda jak imbir.
Wygląda jak imbir. To ostatecznie imbir? To twoja decyzja?
Nie, no, Powąchajmy chociaż.
<laughs> No dobra.
To jest imbir. Poważnie.
Nie spróbujesz?
Nie. Definitywnie.
Na bank?
Na bank.
Definitywnie? 100?
100%. Kolor odpowiadał, struktura odpowiadała, zapach mówił wszystko.
Imbir, Ksawery. Masz dobre węch.
Super konkurencja, bardzo mi się podobała.
Mateusz, to daj mi jeden numer, bo mamy jeszcze 47.
To 10.
Zobaczyłem, że jaki ta dziesiątka ma kolor i mówię, coś pewnie, mówię, albo truskawka, albo poziomka, bo ma kolor taki właśnie blado, powiedzmy, czerwony.
No, tylko spróbuję, bo tak...
To za prosto.
Pachnie jak poziomka.
Ale smakuje jak?
Albo truskawka, albo poziomka.
A, no albo, no właśnie. I to jest nasz problem, albo kokos, albo migdały. To jest poziomka? Ale nie chcesz się zastanowić?
Nie, no nie ma co.
Na pewno ostatecznie poziomka?
Na pewno, na pewno.
Dlaczego poziomka? Bo kwaśny, bo słodki, bo czerwony, bo co?
Znaczy poziomka jest taka trochę chyba, no taka jest bardziej poziomkowa właśnie, no.
No to... <laughs> Dobrze, że poziomka jest nie bananowa, wiesz?
Pierwsza myśl najlepsza, Mateusz, zaufaj sobie.
To jest truskawka.